Cześć, jestem Magda, witajcie na moim kanale. Przede wszystkim chciałabym Was na początku przeprosić za dźwięk. Nie będzie on idealny, ale niestety mój mikrofon nie współpracuje ostatnio z y, moim aparatem, więc niestety nie jestem w stanie na ten moment nagrać dobrego dźwięku. Mam nadzieję, że to, co nam się uda dzisiaj uzyskać, wystarczy i film Wam się spodoba. Oczywiście witam Was w nowym roku, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Na tym etapie chciałabym Wam zdradzić taki mój malutki plan, mianowicie do kwietnia chciałabym zdobyć, zdobyć tysiąc subskrybentów. Oczywiście nie będzie to możliwe bez Waszej pomocy, więc mam nadzieję, że uda mi się w tym czasie nagrywać na tyle fajne i ciekawe filmy, że będziecie ze mną i zostaniecie ze mną. To był mój kot, który oczywiście musiał gdzieś tutaj w planie się <laughs> pojawić. Więc mam nadzieję, że filmy, które będę w-, nagrywać w najbliższym czasie, będą Wam się podobać i zostaniecie ze mną, ale nie przedłużajmy. Dzisiejszym tematem filmu będą koszty posiadania węży. I tutaj muszę jakby zało- kilka założeń mojego filmu Wam zdradzić albo przedstawić. Mianowicie te koszty, które kalkulowałam, dotyczyło najogólniej rzecz ujmując dwóch gatunków węży, mianowicie zbożówki i regiusa. Wybrałam te gatunki przede wszystkim dlatego, że je mam, po drugie dlatego, że są jednymi z najbardziej popularnych gatunków w hodowlach, nie tylko w Polsce, więc jakby ten film może być najbardziej przydatny w-, dla wielu osób. Natomiast pamiętajmy też, że wiele innych gatunków może być przebywać w podobnych warunkach. Oczywiście w takich wypadkach najczęściej modulujemy albo temperaturą, albo wilgotnością, natomiast jeśli chodzi o podłoże, bądź kryjówki, bądź innego tego typu rzeczy, to wszystko zostaje takie samo. Natomiast no tutaj, tak jak mówię, wybrałam te dwa gatunki ze względu na, na ich największą popularność, ale wciąż mam nadzieję, że ten film przyda się nie tylko osobom, które mają bądź planują mieć zbożówkę bądź regiusa, ale też również, również innym osobom, które inne węże chciałyby hodować. Więc przejdźmy już do konkretów. Będę się wspierać moim laptopem, ponieważ gdybym chciała to robić wszystko z pamięci, to bym się pogubiła pewnie w połowie albo i przy trzecim zdaniu. E, więc tak, będę po kolei omawiała wszystkie mm, akcesoria potrzebne do tego setupu, który jest nam potrzebny do hodowli węża. I w tym miejscu też chciałabym napomknąć, że też kolejnym moim założeniem było to, że wybierałam może nie najbardziej, najbardziej tanie rzeczy, natomiast takie w, w niższej cenie. Bo oczywiście w temacie nie tylko terrarystyki, ale, ale również tutaj sky is the limit, prawda? Więc <laughs> te ceny mogą iść w górę w zasadzie może nie, nie w nieskończoność, ale, ale jeżeli tutaj ja powiem o wężu, który kosztuje sto pięćdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt złotych, no to też pamiętajmy, że będziemy mieć do czynienia z, z odmianami, które kosztują kilka tysięcy, więc tu, tutaj jakby y, wiadomo, że to wszystko od tego zależy.
Natomiast ja, tak jak mówię, przyjęłam te ceny niższe, tak abyście mniej więcej mieli pogląd do tego, jak, jak w tym momencie, czyli na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku te ceny się plasują. Więc tak, no, żeby mieć węża, przede wszystkim <laughs> musimy mieć węża, kupić tego węża. Ja wybrałam ceny osobników o umaszczeniu klasycznym, bo zazwyczaj takie są najtańsze. I na ten moment to, co znalazłam, to ceny zbożówek, których najniższa cena waha się w granicach stu pięćdziesięciu złotych, natomiast Regiusa dwieście pięćdziesiąt złotych. Widać to, że te ceny delikatnie poszły w górę, bo ja na przykład moją zbożówkę chyba w dwa tysiące dziewiętnastym kupiłam za dziewięćdziesiąt złotych, a Regiusa chyba za sto pięćdziesiąt. Ale oczywiście, tak jak mówię, no tutaj odmiany węży to, to jest, to, to jest tak różnorodne, że, że tu musicie już jakby brać pod uwagę ceny konkretnej odmiany, która Wam się podoba, a ja zakładam te najniższe. Kolejną rzeczą, która jest nam potrzebna i to jest coś, co się w zasadzie zmienia co najmniej dwa trzy razy w okresie posiadania węży, jeżeli oczywiście kupimy małego osobnika, no bo jeżeli kupimy dorosłego osobnika, to jego od razu możemy włożyć czy umieścić w terrarium docelowym, natomiast kiedy kupujemy małego osobnika, no to tutaj oczywiście możemy zauważyć, że, że bardzo, bardzo wiele osób rekomenduje, żeby ten pojemnik był na początku mniejszy, no i później rósł wraz z wężem. I e, oczywiście no tutaj kwestia tych pudełek plastikowych, fauna boxów, ich wielkości zależy od wielkości węża, no bo oczywiście taką sznuróweczkę, jak, jaką jest na początku zbożówka, wsadzimy do dużo mniejszego pojemnika niż e, regiusa, bo, bo jednak ta różnica w tych rozmiarach jest spora. E, ale tutaj te ceny, które powiedzmy sobie zapisałam, wahają się w granicach trzydzieści sześćdziesiąt złotych za takie najmniejsze pudełko. To, co chciałabym wspomnieć przy wyborze takiego pudełka, co było dla mnie istotne i myślę, że, że na to możecie zwrócić uwagę, jest to, żeby te pudełka miały klipsy, czyli tak jak tutaj. Dzięki temu gdzieś tam jest zawsze pewność, że ten wąż nie podważy nam tej, tego wieczka oraz to, żeby tutaj dno było jak najbardziej płaskie. Ma to związek z grzaniem oczywiście, bo jeżeli umieścimy takie pudełko na macie grzewczej, a pudełko będzie jeszcze między pudełkiem a matą grzewczą będzie około centymetr czy więcej przestrzeni, no to jednak tę energię cieplną będziemy tracić, a chodzi o to, żeby to było jak najbardziej wydajne.
I oczywiście no, im więcej będzie jakichś tam zagięć, zgięć, ich zakamarków na dnie tego pudełka, to będzie nam później ciężko to czyścić. Dlatego zalecam, żeby te dna były, tak jak mówię, jak najbardziej płaskie. To jest takie pudełko, które kupiłam w Jysku. Jak widzicie, ono ma zrobione przeze mnie, chyba albo nie przeze mnie, być może kolega mi robił, to są otwory robione wiertarką, wkrętarką, czymś takim, po to, żeby zachować odpowiedni przepływ powietrza. Ale oczywiście, no tutaj Wam pokazuję takie mniejsze pudełko. Jak dobrze kojarzę, to w tym trzymałam Lilkę, jak była malutka. Lilka to jest mój regius. Mam tu też takie większe pudełko, już całkiem duże. Ono jest chyba z Ikei. Nie wiem, czy <laughs> będzie je widać dobrze. To jest coś tego typu. No ono, jak widać, ma już tutaj te przestrzenie, no ale tego już nie przeskoczę. To jest takie większe pudełko. I ono akurat nie ma takich klipsów, czyli ono jest normalnie zakładane, ale żeby to się trzymało, to jeszcze kupowałam tego typu rzeczy. Będzie przybliżenie. To jest taki klips, który też można kupić za kilka złotych w zestawie w Ikei. To są takie, powiedzmy, najbardziej sta- standardowe pudełka, które możecie kupić w bardzo wielu sklepach. Natomiast ja jeszcze używam obecnie Faunaboxa. Faunabox, ja Wam tutaj gdzieś dam zdjęcie tego, tego pudełka, nazwijmy to. Ono jest dla mnie wygodne, no bo gdzieś tam ma klap, odpowiednią wentylację, nie musiałam się bawić z tymi, z tymi dziurkami, ma dwie klapki do otwierania, można całą klapę zdjąć. Gdzieś tam wydawało mi się to całkiem estetyczne i sensowne rozwiązanie, dlatego sobie zamówiłam to jeszcze za czasów Błażejka, czyli mojej zbożówki, a teraz właśnie mój wąż Heleny też tam przebywa, ponieważ jeszcze nie jest na tyle dużym osobnikiem, żebym musiała ją prze-, przenosić do docelowego terrarium. A cena takiego Faunaboxa to jest około osiemdziesiąt pięć, tak jak znalazłam najtaniej, to około stu złotych na Allegro, więc no tutaj mniej więcej o takich kosztach możemy mówić. Gdzieś tutaj na dole będę po prostu dodawała Wam te sumy i, i na końcu się przekonamy, ile mniej więcej nas będzie kosztować taki wąż. Jeżeli nie korzystamy z rack systemów, z których najczęściej korzystają hodowcy, i będziemy mieć te faktycznie terraria, no to, no to wiadomo, że, że tutaj właśnie mówimy o terrariach. Ja sobie założyłam takie dwa rozmiary, czy takie powiedzmy najbardziej standardowe, w których można trzymać takie węże, czyli osiemdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści oraz sto na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Ja obecnie oba węże, chociaż są dorosłe, trzymam w terrariach osiemdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści. W mojej ocenie to całkowicie wystarcza, zwłaszcza że mój regius w zasadzie jak to regius siedzi cały czas zwinięty, a zbożówka jak najbardziej jest to samiec, więc nie, do, więc nie jest jakiś mega ogromny, ale no, w takich terrariach je trzymam. I obie te wielkości terrariów podzieliłam sobie na terraria z płyty O S B oraz, oraz terraria szklane. Ja osobiście preferuję terraria z płyty O S B, przede wszystkim dlatego, że szklanych bym się po prostu bała. Ze względu na to, że gdzieś tutaj, gdzie, gdzie mieszkam, gdzie mam swoje węże, nie mam zbyt dużo miejsca, więc naprawdę bałabym się, że każde gdzieś tam odwrócenie się, każde manewry spowodowałoby, że faktycznie uszkodziłabym to terrarium. I faktycznie kiedyś tak się wydarzyło. <laughs> Rozkładałam swoją hafciarkę komputerową i niefortunnie uderzyłam w szybę u Lilki, czyli u Regiusa. Ale jakby umówmy się raz, mój Bła-, moja zbożówka to Błażejek, mój Regius to Lilka i dużo łatwiej jest mi używać takiej nomenklatury, więc y, uderzyłam w szybę u Lilki, na szczęście ona tylko delikatnie pękła, ja ją lekko zabezpieczyłam na jakiś czas, no ale oczywiście musiałam wymienić tę szybę, żeby dla, w kwestii bezpieczeństwa wszystko zachować. I tak, jeżeli skupimy się na terrarium osiemdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści, terrarium z płyty O S B, jakie znalazłam, znalazłam na Allegro, Allegro najtaniej, to było terrarium Terpolu, które zresztą ja sama używam. Ja je kupiłam troszeczkę taniej, ale to było chyba dwa lata temu. I takie terrarium obecnie kosztuje około trzysta pięćdziesiąt złotych plus około trzydzieści parę złotych za przesyłkę. Uważam, że te terraria, jeżeli lubicie terraria z płyty O S B, to one są bardzo fajne, ponieważ przychodzą bardzo dobrze spasowane, bardzo łatwo się je składa, więc jakby tutaj to, że bo one przychodzą w paczce takiej niemal na płasko, wszystko jest odpowiednio zabezpieczone, naprawdę nawet takie przychodzą naklejki, które służą do, jako zaślepki na, na śruby, więc naprawdę uważam to za fajny wybór. No i tak jak mówię, no tutaj z dostawą możemy liczyć około trzysta osiemdziesiąt złotych. Natomiast takie szklane terrarium yy, znalazłam takie dwa, które mogę Wam, o których mogę Wam wspomnieć. Mianowicie yy, trzysta dwadzieścia złotych na Allegro, tylko tutaj przesyłka wynosiła około sto pięćdziesiąt złotych, więc no łącznie te czterysta siedemdziesiąt. Natomiast jeszcze taniej znalazłam to w, sp-, w Spider Shopie i takie terrarium kosztowało na tej stronie dwieście pięćdziesiąt złotych. Natomiast nie znalazłam informacji, o kosztach wysyłki, więc tutaj no nie mogę Wam nic powiedzieć. Może za słabo szukałam, może gdzieś tam jak będziecie w stanie, to poszukacie, znajdziecie te informacje. Ale i tak uważam, że na przykład w przypadku, kiedy będziecie chcieli odebrać osobiście takie terrarium, no to trzysta dwadzieścia bądź nawet te dwieście pięćdziesiąt złotych to nie jest tragedia. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę tę większa, większą opcję terrarium, czyli sto na pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to w przypadku płyty O S B też znalazłam na Allegro za około trzysta dziewięćdziesiąt złotych plus około trzydzieści złotych wysyłki, więc też bez tragedii powiedziałabym. Natomiast y, szklane y, koszt znalazłam za, za pięćset pięćdziesiąt złotych. Jest to na stronie Reptility, natomiast no tutaj tam była adnotacja, że ta cena obowiązuje tylko w przypadku odbioru własnego. Więc nie wiem, czy po prostu w ogóle, chyba w ogóle nie wysyłają tych terrariów. Natomiast taki, takie terrarium, które mm, możecie sobie zamówić do domu, no to było właśnie z Terpolu też za czterysta, siedemset czterdzieści złotych, więc ta cena no to już jest tu, <laughs> powiedzmy dwa razy prawie większa, no ale nic nie zrobimy. Mówiąc o terrarium, chciałabym jeszcze napomknąć o czymś, o czym pewnie nie każdy pamięta, nie ka- dla każdego to jest ważne. Na, na, mianowicie mam na myśli takie zamki, zamki do terrariów, zamki gablotowe, zamki meblowe. Ja z nich korzystam, uważam to za bardzo dobre rozwiązanie, daje mi to pewne, taką pewność i bezpieczeństwo, że wąż mi po prostu nie zwieje, bo jak wiemy, no, zbożówki są mistrzami ucieczek i o ile moja zbożówka, czyli Błażejek, nie ma takich tendencji, natomiast Lilka owszem. I nawet nie, nie jestem pewna, czy Błażej przesunąłby tę szybę, chociaż pewnie by to zrobił, natomiast Lilka na pewno nie ma z tym trudności i wiem, że gdyby nie ta szyba, no to na pewno już gdzieś tam by czmychnęła i nieraz miałabym z nią problem, więc e, uważam, że zastosowanie tych zamków jest naprawdę bardzo fajne, zwłaszcza że taki zamek, który też Wam podlinkuję w opisie, kosztuje około dwanaście złotych, więc za spokój ducha, jeżeli sobie kompletujemy cały setup do terrarium, to uważam, że naprawdę te pieniądze są tego warte. E, oczywiście e, przechodząc dalej, e, każde terrarium, jeżeli mamy gada, musimy ogrzewać. Ja preferuję dwie metody ogrzewania, mianowicie wykorzystanie maty grzewczej albo kabla grzewczego. Nie uznaję korzystania z żarówek. Ja wiem, że są tego zwolennicy, ja wiem, że kwestie zabezpieczeń, ale widziałam zdjęcia tak poparzonych węży, że po prostu nie wpadłabym na to, aby choć przez chwilę moje węże były zagrożone czymś takim, więc ja osobiście polecam Wam maty i kable grzewcze. Jeżeli chodzi o maty grzewcze, to w moich terrariach, a w zasadzie w jednym, bo u Błażejka właśnie stosuję taką matę. Jest to mata czternaście watów.
O wymiarach takich dwadzieścia osiem na dwadzieścia osiem centymetrów. Więc no, to jest mata, która wystarcza. One teoretycznie mają tutaj ten termostat, ale ja to po prostu odpalam na maksa i tyle. Ten termometr wskazuje, że ta temperatura jest odpowiednia wtedy w tym terrarium. I taka mata, jak sprawdziłam, kosztuje około osiemdziesiąt złotych. Natomiast na, na Allegro, natomiast na Reptility chyba jest jakaś promocja i kosztuje pięćdziesiąt pięć złotych. Więc myślę, że też to nie jest jakaś wygórowana cena. Oczywiście maty musimy dobierać do wielkości terrariów. Ja natomiast, no tutaj mówiąc o, o tej wielkości, to, to te maty na około trzydzieści centymetrów są jak najbardziej wystarczające. Natomiast też jakby u Lilki stosuję inne rozwiązanie, czyli kabel grzewczy. I kable grzewcze też są różnej wielkości, mocy i tak dalej. Ja chyba mam taki bodajże siedmiometrowy, stuwatowy, jak dobrze pamiętam. Sprawdzałam to w zasadzie przy, przy, na przygotowaniu tego filmu, ale nie pamiętam dokładnie. Być może jest on za gęsto albo jakoś tak złożony. Tego nie zastosowałam idealnie tego sposobu u siebie, natomiast się sprawdza. Do tego mam podpięty termostat i nie taki termostat bodajże R T dwa, taki jak najczęściej mamy spotkać. Możemy spotkać, chociaż z tego co wiem, już bardzo dużo osób się z tego wycofuje. Ja jednak polecam zastosowanie dobrego termostatu. No i w tym wypadku musimy mówić o kwocie około stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. Ale taki termostat też daje nam spokojną głowę, że to nie wiadomo w jakim losowym momencie zadziała i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że ten termostat poza terrarium to jest jednym z takich największych kosztów, no i oczywiście poza wężem, ale wciąż jest to koszt, który warto ponieść. Ja jeszcze pod, zarówno pod matą grzewczą, jak i pod kablem grzewczym mam zastosowany ekran grzejny, tak to się nazywało. Oczywiście jest to taka izolacja, którą stosujemy zazwyczaj za kaloryferami i znalazłam teraz cenę, że, bo wiecie, tych ekranów też jest mnóstwo rodzajów, ja akurat zamawiałam swój na Reptility, no i skoro tam zamawiałam, to teraz aktualną cenę Wam stamtąd podam, jest to czternaście złotych za metr, czyli mniej więcej tyle, ile możemy zastosować pod swoim terrarium, oczywiście docinając pod odpowiednie wymiary. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, którą w zasadzie można powiedzieć kupujemy raz, jest to wyposażenie typu miseczki, schronienie, czyli tutaj możemy mówić o różnych rzeczach. I tak, miskę na wodę. Ja Wam chyba w poprzednim filmie, jak sprzątałam Błażejowi, albo w którymś z poprzednich, jak sprzątałam Błażejo-, Błażejowi, pokazywałam Wam taką dość solidną szklaną miskę i mniej więcej taką znalazłam na Allegro i taką was, Wam podlinkuję, żebyście mniej więcej mieli obraz, o co mi chodzi. A mianowicie jest to mega fajna miska, dlatego, bo ma bardzo grube dno, wysokie ścianki, jest dość spora, więc wąż mi się tam zmieści, ale przede wszystkim jest na tyle ciężka, że wąż pełzając wokół niej po prostu jej nie wywróci i dla mnie to jest mega ważne.
I takie miski znalazłam w granicach tam dwudziestu paru do trzydziestu pięciu złotych, jeżeli mówimy o takiej większej mis-, misce. Oczywiście możemy je kupić w różnych sklepach. Ja swoją kupiłam w Carrefourze, nie pamiętam ile dałam, ale też w granicach dwudziestu chyba pięciu czy sześciu złotych. No i kolejną rzeczą jest schronienie. I kwestia schronienia, no tutaj jest też bardzo różnoraka. Ja dalej w sw-, u swoich węży stosuję przecięte doniczki na pół, czyli po prostu mamy doniczkę, przecinamy ją jakimś gorącym nożem albo niegorącym na pół i w zasadzie z jednej doniczki mamy dwa schronienia, zarówno takie, które możemy zastosować w strefie ciepłej, jak i zimnej. E, uważam to za najfajniejsze, e, m-, znaczy może nie najfajniejsze i na pewno nie najbardziej estetyczne rozwiązanie, ale na przykład dla mnie jest mega wygodne, bo owszem, szukałam jakichś różnych, y, kryjówek dla węży, mam nawet jeden te, gdzieś tam jedno na oku, ale nie, nie mogę się do niego przekonać przede wszystkim dlatego, bo nie wiem, czy ten otwór wejściowy jest odpowiedni dla Lilki, czy ona się gdzieś tam nie zaklinuje, czy faktycznie da radę wejść. Natomiast, y, na pewno nie, ja Wam nie rekomenduję mm, schro-, schronień czy kryjówek, które mają dno. E, uważam, że jest to niepotrzebne utrudnienie, bo na przykład czasami zdarzają się sytuacje, że musimy pilnie zajrzeć do tego węża albo no po prostu, nie wiem, nie widzimy go kilka dni, chcemy sprawdzić, co się dzieje, więc jeżeli mamy, y, taką kryjówkę z dnem, gdzie jest tylko otwór wejściowy, to ten wąż często, nie wiem, czy się tam zaklinuje, czy po prostu sam się tak rozepcha, że nie będziemy w stanie tego węża wydostać. I to jest dla mnie duże utrudnienie. Natomiast kiedy mamy doniczkę albo po prostu kryjówkę bez dna, to podnosimy do góry, wąż nam zostaje na podłożu, bajka, wszystko widzimy. Nawet posprzątać jest dużo łatwiej, bo wiadomo, że różne rzeczy się zdarzają. Okej, przepełniło mi kartę, nie wiem w którym miejscu, ale mówiłam chyba o tym, że ostatnio... Oj, lampka się <laughs> wyładowała. Karmiłam swojego węża Heleny i miałam obawy, czy ona zje tego szczurka, której, którego jej podałam. Okazało się, dałam jej tam dzień czy dwa spokoju, okazało się, że go nie zjadła, ale faktycznie zaciągnęła go do swojej kryjówki, więc ja ją tylko kryjówkę podniosłam, wyciągnęłam szczurka bez żadnego problemu. No a gdyby się okazało, że zarówno szczur, jak i wąż jest w tej kryjówce, no to wiecie, ile mogłoby być zabawy z tym wyciąganiem, więc jakby na to chciałabym Wam zwrócić uwagę, jakie są korzyści tego typu kryjówek. Okej, chyba na tym etapie możemy skończyć listę takich rzeczy, które kupujemy raz yy, i jakby je użytkujemy, no dopóki się na przykład nie zepsują typu mata albo coś się nie stanie z kryjówką, na przykład wąż nie, nie urośnie yy, i tak dalej, i tak dalej. Yy, natomiast no tutaj przy hodowli węży, trzymaniu węży musimy pamiętać, że, że węże też musimy karmić i musimy zmieniać im podłoże. Już szczerze mówiąc w swoich kalkulacjach nie wdawałam się w takie tematy jak liczenie kosztów energii elektrycznej na grzanie węży albo zużycie wody, bo wydaje mi się, że to jest na tyle marginalne, że jesteśmy w stanie sobie na to pozwolić, aczkolwiek no, jeżeli, nie wiem, chcielibyście, <laughs> żebym zrobiła taką kalkulację, to dajcie znać. Tak czy siak, jeżeli chodzi o pożywienie, to oczywiście karmę dostosowujemy do wielkości węża, więc ja jakby w swoich kalkulacjach wzięłam takie najbardziej skrajne wielkości, czyli takie mini oseski, którymi karmimy węża, oraz te największe, powiedzmy, rozmiary, którymi ja karmię, no bo wiadomo, że jeżeli są większe węże, no to, to karmimy też większymi zwierzętami. Ale tak, takie najmniejsze węże typu zbożówka, tak jak ja miałam węża Heleny, karmimy jedno, dwu, takimi po prostu mysimi now-, noworodkami, jedno-dwugramowymi i według takich moich wstępnych kalkulacji z internetu wyszło mi, że około dwa złote za sztukę to kosztuje. Szczerze mówiąc, ja nigdy nie wiem, ile płacę, bo idę, idę do sklepu terrarystycznego w Krakowie i po prostu kupuję tę karmówkę. Może to jest złe podejście, no ale tak jest. Natomiast y, oczywiście, jeżeli zamówimy większe ilości, no to będzie taniej. Ja natomiast nie mam miejsca do trzymania tego, więc raczej muszę kupować te, te, na, te pokarmy na bieżąco. A wiadomo, że, że no, kupowanie dwóch, trzech osesków mysich plus jednego szczurka mniejszego, większego i płacenie za, za przesyłkę, to wyjdzie mi to samo, jak kupię troszeczkę drożej na miejscu, nie? Więc jakby z tego sobie zdaję sprawę. No ale umówmy się, że, że tak będziemy powiedzmy zaokrąglać, nie? Więc zakładając, że taki najmniejszy osesek kosztuje dwa złote za sztukę, a my węża karmimy średnio co, nie wiem, pięć siedem dni. Przyjmijmy taką wyższą granicę co pięć dni tym gramowym oseskiem, no to mi wychodzi około dwanaście złotych miesięcznie, tak? No bo to wychodzi około sześciu karmień w miesiącu, razy dwa złote to jest około dwanaście złotych. W przypadku już dorosłych szczurów, tak jak ja karmię szczurkami około pięćdziesiąt osiemdziesiąt gram, znalazłam jakieś ceny w granicach czterech złotych. Myślę, że w mie-, w sklepie stacjonarnym to będzie większe, większa cena i tak dalej, ale już nie wiem, zaokrąglając, żeby, gdyby takie szczurki kosztowały około sześć złotych. No i dorosłą zbożówkę nie karmimy raczej co pięć dni, tylko rzadziej. Ja tego typu szczurami karmię co tydzień. W sensie to nie jest taka największa ofiara, którą mógłby zjeść ten wąż. Natomiast no, też nie chcę dawać specjalnie dużych tych, tych węży. Szczerze mówiąc, nie chcę dawać specjalnie dużych tych, tej karmówki. Ja osobiście wolę nakarmić troszkę mniejszą karmówką, ale trochę rzadziej. Oczywiście nie będę ukrywać, czasami mi się zapomni i nie zakarmię co tydzień, tylko co dziesięć dni, ale tych karmień, no już przy takim optymistycznym założeniu, no to wychodzi około czterech w miesiącu, tak? No cztery, trzy, w zależności od tego, jak tego pilnuję. Więc jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę około No, niech będzie sześć złotych za szczurka, no to wciąż mamy tam między osiemnaście a dwadzieścia parę złotych za, za miesiąc karmienia. Natomiast w przypadku pytona królewskiego, ja osobiście karmię Lilkę szczurami w granicach tam sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, dwieście gram, w zależności co jest dostępne. Jak dobrze kojarzę, to one kosztują chyba około dziewięć złotych, więc może się mylę, ale tak mi się wydaje, ale gdzieś tam nawet szukając po internecie, to mniej więcej takie ceny mi się potwierdziły. Teraz padła mi bateria, ale już kończę. Yy, o czym ja... Aha, okej. No, więc jeżeli yy, wykalkulujemy sobie te nawet yy, trzy karmienia w miesiącu za szczurka około dziewięć złotych, no to łatwo obliczyć, że to wychodzi około dwadzieścia siedem złotych. E, Okej. I to jest chyba wszystko z tych rzeczy przynajmniej, które miałam zapisane. Okej, ja się tak rozgadałam, a zapomniałam powiedzieć o podłożu. Ja już co prawda, sorry za światło w ogóle, ale złożyłam już cały setup. E, więc tak, ja preferuję lignocel. Jeżeli chodzi o koszt lignocelu, e, to można przyjąć, że jest to około sześć kilogramów na pół roku, czyli około kilogram e, miesięcznie. Ponieważ jakby oczywiście proces sprzątania zależy od Was, no ale wąż się załatwia, brudzi, czasami woda się wyleje, czasami różne rzeczy się wydarzą, więc przyjmijmy, że ten kilogram lignocelu zużyjecie. Czyli w przypadku takiego miesięcznego zużycia, no to możemy przyjąć, że jest to około dziesięć złotych. No i taki film przecież trzeba podsumować, więc jeżeli chodzi o koszty zakupu węża i całego osprzętu, to jest tyle. Natomiast jeżeli przyjmiemy sobie roczne utrzymanie węża, to wychodzi nam tyle. Jeżeli o czymś zapomniałam, no to przepraszam. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, o które, czy rzeczy, o które mogłabym uzupełnić tę listę, to oczywiście piszcie w komentarzach. Może zrobimy z tego drugi odcinek. Jeżeli nie, no to przynajmniej osoby, które zajrzą w komentarze, to będą w stanie z tego skorzystać. Ja oczywiście zapraszam Was do subskrybowania kanału, zapraszam do komentarzy, do zostawiania łapeczek w górę. Mam nadzieję, że tak jak mówię, wspólnie uda nam się uzyskać te tysiąc subskrybentów do kwietnia. Mamy trochę czasu, ale mam pewną motywację, żeby jak najlepsze treści Wam tutaj <laughs> przedstawiać, więc tak jak mówię, mam nadzieję, że będziecie ze mną. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za wszystkie komentarze, jeżeli się pojawią, za łapki w górę, za wszystkie subskrypcje i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!